Dzień dobry, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Jesteśmy dzisiaj na Stadionie Narodowym, na Targach Książki i Mediów, a ze mną organizatorka targów pani Magdalena Godzik. Cześć Magdo.
Cześć, dzień dobry, Magda Godzik, Targi Książki i Mediów Vivelo, dział P R. Dzień dobry.
Witam serdecznie. Proszę nam powiedzieć, co się dzieje, bo to tak, tu mamy kilkudniowe targi, to nie jest tylko jeden dzień, więc tutaj zapraszamy oczywiście wszystkich, bo jeszcze jest czas, żeby przyjść zobaczyć. Wiem, że tutaj targi podzielone są na strefy i właśnie proszę nam powiedzieć więcej, co to są za strefy, czego możemy się spodziewać.
Targi Książki i Mediów Vivelo, e, trwają cztery dni. Zaczęliśmy wczoraj. E, zwieńczeniem pierwszego dnia była przepiękna, elegancka gala, e, na której rozdano statuetki wyróżniające autorów, e, literackich. E, dzisiaj piątek, dzień drugi, dzień, kiedy już widzicie na płycie, e, P G E Narodowego dzikie tłumy, za-, na które się bardzo cieszymy. Ta młodzież, która jest na płycie, to jest, e, fantastyczny, to jest fenomen. To są czytelnicy literatury Young Adult i New Adult.
Mhm.
I też nam jako organizatorom zależało na tym, aby być takim łącznikiem, żeby łączyć pokolenia. Mamy tu też strefę seniora, czwartek, piątek, czyli Silver Generation, e, któ-, któremu, e, dajemy ukłon. Mamy nazwiska, które są w naszej kulturze zasłużone. Krzysztof Zanussi, Tomasz Rożek, bracia Miłoszewscy. E, więc jesteśmy taką odpowiedzią na potrzebę połączenia tego, co jest analogowe, tego, co znamy, czyli książki w klasycznym wydaniu i z tym, jak ona przepięknie przepłynęła, e, e, w, w, jakby w ramach tego, jak się bardzo świat zmienia, e, czyli teraz książkę słuchamy, doświadczamy innymi zmysłami.
Mhm. Tak, zgadza się. Ja jestem też fanką książki w tej tradycyjnej wersji, czyli papierowej, ale tak jak powiedziałaś, właśnie świat się zmienia, świat pędzi, więc my też nie mamy czasu, wiele osób, prawda, na czytanie, więc te em, książki w postaci audio to jest bardzo fajny pomysł, bo można je też czytać podczas jazdy, prawda, samochodem, właśnie w korkach, czy em, to jest fajne. I tutaj em, też em, podcasty, przecież teraz to jest bardzo modne, prawda, też są właśnie książki czytane i, i to jest super i rozumiem, że tego też tutaj możemy doświadczyć, poznać.
Tak, oczywiście. Mamy strefę audio dedykowaną, tak jak wspomniałaś, podcastom, serialom, e, audio. Mamy tam fantastyczne nazwiska. Strefa audio to między innymi bracia Miłoszewscy, którzy będą opowiadać o swoim nowym serialu audio, serialu Grozy. Będzie Anna Senkara, prowadząca Dzień Dobry T V N, która, e, opowie o tym, jak tworzy swój podcast Royalsi.
Mhm.
E, będą nazwiska, e, które znacie, pewnie nawet nie wiecie, jak wyglądają często, znacie, znacie te głosy, słyszycie je pewnie w swoich samochodach albo w swoich słuchawkach, e, podczas jakichś codziennych obowiązków i czynności, które wykonujecie, i oni wszyscy będą na naszej strefie audio, więc serdecznie zapraszamy.
Mhm.
Tak, ale bardzo fajnie, że są w ogóle organizowane takie targi, bo widzimy, ile jest tutaj ludzi i to znaczy, że jednak nie jest tak źle, bo mówiono się, że no my Polacy, no z tą literaturą już jest tak średnio, prawda, że nie czytamy, że odchodzimy od tej książki. No teraz mamy wybór, bo właśnie możemy wersję papierowej, możemy wersję audio, ale jednak Polacy czytają. No ja widzę, ile tutaj na stoiskach jest, prawda, tym bardziej, że tak jest kryminał, psychologia, jest taka szeroka tematyka, że zarówno osoby starsze, jak i młodzież znajdą coś dla siebie, prawda?
Tak, oczywiście. Już wiemy, że będzie nas, będzie was więcej aniżeli rok temu. Naprawdę trzymamy za to kciuki, bo te, ta, ta młodzież y, pokazuje, że jest zainteresowanie duże. Więcej aniżeli w zeszłym roku mamy wydarzeń towarzyszących, bo około dwustu i więcej aniżeli w zeszłym roku mamy wystawcy, bo, wystawców, przepraszam, około czterystu, a także więcej aniżeli rok temu mamy spotkań autorskich, bo około siedmiuset pięćdziesięciu aż.
Mhm. O.
Tak, to są spotkania, które będą miały miejsce na stoiskach naszych wydawców i wystawców, więc tam też serdecznie zapraszamy.
Mhm.
Na stronie internetowej targi vivelo kropka p l jest wszystko, czyli są, e, są wszystkie mm, harmonogramy, każdy dzień jest podzielony e, wobec swojej strefy, więc zapraszam, tam jest wszystko wytłumaczone e, i, i cóż.
Mhm.
<laughs>
Zapraszamy. Rozumiem, że to, to jest druga edycja targów, tak?
Tak, to jest druga edycja targów. Pierwsza odbyła się na tym samym obiekcie, czyli P G E Narodowe, największy stadion w kraju. Druga edycja jest też tutaj, tu gdzie rozmawiamy, ale mm, wiemy już, już ogłosiliśmy datę kolejnej odsłony targów Vivelo. Zapraszamy Państwa serdecznie do Lublina. siódmego ósmego września tego roku. Ogłosiliśmy również już następny rok, w dwa tysiące dwudziestym piątym. Zapraszamy Państwa do... Dokąd?
No, dokąd? Do?
Do Łodzi.
Do Łodzi. No to drodzy Państwo, każdy z Was może się wybrać. Jeżeli nie możecie być z nami w Warszawie, to za chwilę Lublin, później Łódź, e, więc jest naprawdę, mm, e, no jest po co, jest po co przyjechać. E, Też zapraszamy właśnie na stronę internetową, bo jeszcze macie okazję tutaj w Warszawie dołączyć, bo do niedzieli trwają targi, prawda?
Tak, do niedzieli. Jutro sobota, dzień em, niezwykle interesujący i wypełniony nazwiskami, które są e, topowymi polskimi nazwiskami. Bardzo nam jest miło, ponieważ Katarzyna Bonda i Remigiusz Mróz nasze targi wybrali jako te jedyne, na których się w maju w Warszawie pojawią. Będą oboje podpisywać swoje książki. Remigiusz Mróz będzie podpisywał książkę tutaj na płycie. Katarzyna Bonda po swojej rozmowie będzie podpisywała na swoim stoisku wydawniczym, więc zapraszamy serdecznie.
Tak, to zapraszamy serdecznie jeszcze raz. Magdo, bardzo Ci dziękuję za inspirującą rozmowę.
Dziękuję.
Zapraszamy Państwa na targi, a my zaraz idziemy tutaj się rozejrzeć, co ciekawego.
I zakupić coś z rabatem.
<laughs> Tak, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.